Bardzo wiele osób z tak zwanej branży, z show biznesu przechodziło jakieś koszmary i gehenny związane chociażby z narkotykami. Mnie to na szczęście nigdy nie dotknęło.
Duży w maluchu.
Przedstawiono mnie, że to właśnie jest pan Turnau, który tu śpiewał dla pana, panie prezydencie, na ostatnim wiecu. Na co pan prezydent powiedział, no to coś cienko śpiewa.
Hej, Filip, to nie ten. Filip Nowobilski zaprasza na program z gwiazdami. Duży w maluchu.
Takie mieszkanie pod Krakowem jest jakąś szansą do większej ilości inspiracji?
Nie, nie, wydaje mi się, nie, nie, ja właściwie siebie nie wynosiłem, tylko mnie wyniosło, bo przez zupełny przypadek odkryliśmy taki stary dom, który sobie remontujemy nieustannie od 20 prawie lat.
Jaki jest powód tego, że się pan wyniósł z Krakowa?
A ja zawsze chciałem mieć dom. Podobało mi się to, że jestem jakby otoczony swoją własną przyrodą, nazwijmy to tak.
Ma pan też swoją, można powiedzieć, działalność gospodarczą, albo jest pan współwłaścicielem też winnicy. I zastanawiam się, czy tego typu działania biznesowe w gruncie rzeczy są po to, żeby ten wolny zawód jakoś wzbogacić i mieć większą stabilność, poczucie stabilności.
Tak.
Pytanie związane z tym, że wielu muzyków, których miałem tutaj w samochodzie, zaznacza, że to jest praca bardzo niestabilna i show biznes nie bywa wdzięczny.
Mhm. Myślę, że i jedno, i drugie. To znaczy, po pierwsze, potrzeba jakiejś, jak to się mówi, dywersyfikacji, też odświeżenia trochę emocji, bo jak się cały czas robi jedno i to samo, to troszkę się zastyga w jakichś przyzwyczajeniach, rutynie i tak dalej. A jednak tworzenie winnicy no, zdecydowanie zmienia to podejście, bo się człowiek też trochę ma okazję poduczyć i biologii, i chemii, przypomnieć sobie pewne rzeczy z liceum. Po drugie, chciałbym zauważyć, bo pan tak sugeruje, że to są, że niby że to jest stabilne, tak? Winnica jest stabilna, a śpiewanie piosenek jest niestabilne.
No ludzie zawsze piją, że tak powiem.
Ale muszę panu powiedzieć, że to jest przede wszystkim inwestycja w przyszłe pokolenia, bo prawdziwa winnica wymaga niesłychanie długiego czasu, żeby można było mówić o jakimkolwiek dochodzie. To są rzeczy, które się po prostu realizują na przestrzeni pokoleń. A polskie winiarstwo, jak wiadomo, jest dość młodym, a właściwie dopiero niedawno odtwarzającym się przedsięwzięciem. I dlatego też ja nie liczę na to, że moje śpiewanie będzie nagle zastąpione jakąś niebywałą zyskownością ze strony winnicy.
Trafiłem na ciekawy raport, z którego wynika, że 21% osób uprawiających wolny zawód, ze szczególnym uwzględnieniem aktorów, piosenkarzy, dziennikarzy, jest narażona na różnego typu skutki uzależnienia alkoholowego. I teraz chciałbym pana zapytać, jakoś też się odnosząc do tej winnicy, bo poniekąd ten temat jest panu pokrewny, z czego to się może brać?
To jest szalenie proste. No, sięgamy najczęściej po trunki wtedy, kiedy chcemy się rozluźnić, kiedy chcemy się odstresować i jeżeli się tego nie umie dawkować, no to się można uzależnić i tyle. Bardzo wiele osób z tak zwanej branży, z show biznesu przechodziło jakieś koszmary i gehenny związane chociażby z narkotykami. Mnie to na szczęście nigdy nie dotknęło, nigdy nie miałem kontaktu z tym. Natomiast wiem, że można przeholować z winem chociażby i to nie jest tajemnicą, że się w tym środowisku dość dużo, jest dużo okazji.
No tak.
Natomiast sam zawód, taki jak aktorstwo właśnie, czy niech pan uważa, czy jakiś rodzaj scenicznej działalności się wiąże z krótkimi napięciami, dużą adrenaliną i potrzebą szybkiego relaksu.
Duży w maluchu. Filip Nowobilski zaprasza na program z gwiazdami.
Kiedyś wspominał pan, że będąc dzieckiem musiał pan na chwilę opuścić Polskę i w Wielkiej Brytanii zaopatrywał się w różnego typu gadżety, które troszeczkę miały oswoić tę nową rzeczywistość. To były okulary, zegarek.
Ja wiem, skąd się to mogło wziąć teraz, to co pan powiedział, że ja wymyśliłem sobie wadę wzroku po to, żeby móc nosić okulary, bo za okularami się czułem bezpieczniej w obcym świecie. Może tak było <laughs> rzeczywiście. Miałem chyba minus pół, ale już zażądałem, że muszę mieć okulary, bo nie widzę, jaki tramwaj nadjeżdża.
A teraz pan ma potrzebę sięgania po tego typu rekwizyty, czy nie? A jeśli tak, to jakie?
Powiem panu ciekawą rzecz, bo ostatnio nawet rozmawiałem o tym z pewnym mądrym człowiekiem od chińskiej medycyny i od fizjoterapii. Mianowicie doszedłem do wniosku, że dla wielu osób, i ja chyba do nich należę, wychodzenie na scenę i na estradę jest właśnie Paradoksalnie szukaniem azylu, bo na scenie, na estradzie człowiek się czuje, przynajmniej taki jak ja, pewniej niż wielokrotnie w innych aspektach życia. Że to daje pewnego rodzaju właśnie taką paradoksalną izolację.
Ale to się bierze z jakichś kompleksów?
To się bierze ze wszystkiego.
Jakiegoś...
No, człowiek się składa z tysiąca różnych strachów, lęków, z węzłów jakichś zapamiętanych, czy właśnie takich, o których chciałby zapomnieć. Jeden bardziej, drugi mniej. No, trzeba pracować nad tym, żeby się nie dać usidlić takim lękom. Natomiast podejrzewam, że bardzo wiele osób, które błyszczą na scenie czy na estradzie, które mają to coś, co powoduje, że ludzie chcą na nich patrzeć czy ich słuchać, wirtuozów, jest tak naprawdę osobami bardzo nieśmiałymi. Ale wydaje mi się, że to pan mówi o tych okularach, że jest rodzaj takiej szyby, czy rodzaj jakiejś takiej bezpiecznej przestrzeni, która powoduje, że sztuki właśnie, że tak powiem, performerskie, czy to śpiewanie, czy to granie, czy to aktorstwo, wywołują w nas takie poczucie dotarcia do bezpiecznej przestrzeni. Tyle.
Dobrze, to teraz już ostatnia prosta do pańskiej bezpiecznej przestrzeni.
Ja nie mam czasu tu jeździć po tych okolicach, bo ja jestem praktycznie połowę roku jestem w podróży, a drugą, a jak jest czas na jakieś wakacje, no to też wyjeżdżam, bo trzeba coś zobaczyć, trzeba gdzieś jeszcze się zagrzać, prawda?
No tak. Połowę roku jest pan w podróży, bo jest bardzo dużo koncertów, różnego typu imprez, na których...
Tak. Tak. Koncertów czy prac, które robię innych, no teraz ostatnio w tym roku miałem dwie premiery teatralne.
Tak, oczywiście. I to się bierze wszystko też z tego, że budzi pan dosyć duże zaufanie i sympatię w społeczeństwie, niewątpliwie. I zastanawiam się, czy warto ryzykować ten wizerunek, biorąc udział w różnego typu, może nie aktach politycznych, ale no wyraził pan swoje poparcie dla prezydenta.
No, wiem, tak, pyta pan o tą ostatnią. Ja generalnie to raczej nie miałem takich przypadków. Owszem, raz zostałem poproszony o występ na ostatnim wiecu prezydenta Wałęsy w Krakowie u studentów. Przyjechał na ostatni jakiś tam już tuż przed ciszą wyborczą. No i żeby zagrać dla Wałęsy. No to ja powiedziałem, dobrze, zagram. Po pierwsze nie będę, po pierwsze za darmo, więc żeby mi nie płacili, bo jak już to ten.
Tak.
A po drugie bym chciał mieć możliwość jakiegoś potem, nie wiem, spotkania się z tym wybitnym politykiem.
Mhm.
Do spotkania nie doszło, Wałęsa przegrał, ale jakiś czas później przyjechał do Krakowa zaproszony przez, już jako były prezydent, zaproszony przez środowisko, powiedzmy, związane tam z Trochę z Gazetą Wyborczą, trochę z uniwersytetem. No i ja tam zostałem zaproszony, taka kameralna sytuacja. Przyniosłem chyba nawet płytę, no i jakiś taki rodzaj no, przyjemnej rozmowy. Trochę o niczym, no bo już nie bardzo było o czym. Już wszystko było pozamiatane, tak.
Pozamiatane, można powiedzieć brzydko, tak.
Jak się później zresztą okazało, prezydentura pana Kwaśniewskiego była wyjątkowo udana. Ale wtedy nie mieliśmy co do tego pewności, bo to jeszcze była atmosfera taka, że PRL wraca, coś takiego. No, nieważne. I to było zabawne, bo przedstawiono mnie, że to właśnie jest pan Turnau, który tu śpiewał dla pana, panie prezydencie, na ostatnim wiecu. Na co pan prezydent powiedział, no to coś cienko śpiewa.
No to taki policzek troszeczkę.
Nie no, żart oczywiście, w jego stylu, natomiast pomyślałem sobie wtedy, aha, no to jak tak, to ja bardzo dziękuję, to ja już nie będę...
To już nawet cienko śpiewać nie będę w takim razie.
Tak, i teraz mi się, no skłoniło mnie to przede wszystkim, że uważałem minione lata i uważam nadal za niesłychanie owocne i produktywne i ciekawe i tak dalej.
No ale coś pana skłoniło, żeby się zaangażować ponownie.
No jestem człowiekiem, który widzi raczej szklankę do połowy pełną niż do połowy pustą.
No tak, ale z drugiej strony mógłby się pan od tego odciąć.
Więc poparłem z pełnym przekonaniem człowieka, którego nadal uważam za wybitnego polityka i za człowieka bardzo, bardzo zasłużonego dla tego kraju, no, dla całej tej naszej rzeczywistości.
No dobrze, ale mógł pan się od tego odciąć i siedzieć w swoim domku.
Ale proszę zauważyć, właśnie nie, chciałem tylko powiedzieć, że chciałem zauważyć, że znowu cienko śpiewałem, bo znowu przegrał, więc od tej pory postanowiłem nie popierać prezydentów.
Aha. Jasne, przychodzą na pana koncerty osoby często z wyższych sfer, z wyższym wykształceniem i wśród takich osób też są fanatycy polityczni, niewątpliwie. I myślę sobie, czy nie bał się pan tak z perspektywy, nie boi się pan z perspektywy czasu, że jakoś to może wpłynąć na ilość zleceń i uściski rąk właściwych ludzi?
Nie. Nie, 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 ponieważ mam 48 lat i nie bardzo się mam już czego bać tak naprawdę, bo to, co do tej pory robiłem, o tym świadczą i płyty, i koncerty w dużych ilościach, i muzyka teatralna, i trochę filmowa. I ja nie muszę się niczego bać, bo ja już nie muszę nikogo zaczarować, żeby mi ktoś dał pracę. Ja uważam to, co uważam i daję temu wyraz wtedy, kiedy to ma sens oczywiście. I już.
Subskrybuj Dużego w Maluchu. Czytał Tomasz Knapik.